Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj odsłonię dla Was, co się kryje w jajku niespodzianku, który dostałem od rodziny na święta. Oto te jajko. Zdejmuję papierek. Widzimy całe jajeczko. I otwieramy. I wyciągamy to plastikowe, w którym się kryje zabaweczka. Dokładnie to ja wyciągnąłem i żeby Wam pokazać. I teraz pokażę Wam, tu jest właśnie ta zabaweczka, więc wyciągnę ją z tego plastikowego tego. Ohoho, rozsypało się. Więc zacznę od instrukcji obsługi. Tu macie. I to jest dzięcioł, który sobie stuka w kawałek drewna. Widzę, że tutaj też jest jakaś gra za pomocą kodu Q R, więc potem dla Was mogę to sprawdzić, jeśli chcecie, więc piszcie w komentarzach, czy tego chcecie. A na razie poskładam dla Was zabaweczkę właśnie tą z jajka niespodzianki. Więc szybciutko zaczynam ją składać. Tu, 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 tu. I już mamy. Tak wygląda cała ta zabaweczka z jajka niespodzianka w całości. Ten dzięcioł stukający w kawałek drewna z drzewa. Więc tak się reprezentuje. Więc mam nadzieję, że to się Wam podobało. Możecie też pisać w komentarzach oczywiście, co Wy myśleliście, co mogło się kryć w jajku niespodzianku. Więc dziękuję za oglądanie tego filmiku i subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, piszcie komentarze, udostępniajcie ten filmik. Do zobaczenia, cześć.